Cześć moi kochani, witajcie w filmie kolejnym na moim kanale. Słuchajcie, dzisiaj przychodzę do Was z podsumowaniem lipca, książkowym oczywiście. Na dworze jest, słuchajcie, milion stopni, ale mimo wszystko walczymy, film ukazać się musi. <laughs> Siadam do niego już nie wiem, który raz. Mam nadzieję, że już nic mi nie przerwie moich wywodów. Obiecuję, że będę się streszczała, bo tych książek jest troszeczkę, więc myślę, że możecie być zmęczeni, kiedy nadmiernie będę rozmawiała na ten temat. Więc słuchajcie, może zaczynajmy po prostu. Pierwsza z brzegu książka, którą miałam okazję czytać, a która e, kończyła lipiec, tak właściwie, to książka pięć milionów zgaszonych gwiazdek. Ja o tej książce już mówiłam, bodajże, nie wiem, to był drugi albo trzeci film do tyłu i tam co nieco opowiadałam. Dla mnie poruszająca, bardzo, mm, bardzo, bardzo, bardzo uderzająca w moją wrażliwość książka. E, a mianowicie jest to historia chłopca, który opowiada w listach do swojej mamy, chłopca nienarodzonego, e, o tym, co czuł, jak się czuł, kiedy właśnie mama podjęła decyzję, że go nie urodzi. E, jest to naprawdę miejscami bardzo brutalne, miejscami takie odzierające z mm, wszelkich uczuć, bo tutaj chłopiec nam troszeczkę się żali, dlatego że nie przeżył swojego życia, nie było mu go dane przeżyć i czuć ten żal w tych listach do swojej mamy. I jednocześnie z drugiej strony czuć tą bezgraniczną, czystą, krystaliczną miłość do tej mamy. I dlatego to chyba tak łamie serce, słuchajcie, bo to dziecko zdaje się rozumieć krok mamy, aczkolwiek nie do końca się z nim zgadza, no bo tak jak zresztą widać finalnie, no ten krok, bardzo despe-, des-, no desperacki krok, e, pozbawił go życia i możliwości w ogóle spróbowania tego życia. Bardzo emocjonująca, bardzo trudna, bardzo wyczerpująca emocjonalnie książka, więc jeżeli takie lubicie, to bardzo Wam polecam. Ja po tej książce musiałam chwilę odpocząć, ale fakt faktem to chyba było też mi potrzebne. Na pewno e, no dla mnie to jest, tak jakby wiecie, zachowanie tej mamy mocno irracjonalne, jednakże no nie mi oceniać. E, książkę oceniam naprawdę bardzo wysoko, bardzo mi się podobała. Książka kolejna to Bajki i baśnie koreańskie. Od wydawnictwa Yumeka we współpracy barterowej otrzymałam tą książkę i muszę Wam przyznać, że te, że te bajki i baśnie były dla mnie niezbyt komfortowe, ale nie były złe. To nie tak, że one były złe, dlatego mi się nie podobały. One mi się podobały. Powiedzmy sobie, że kilka z nich naprawdę mi się podobało, do kilku z nich miałam bardzo ambiwalentny stosunek. Niemniej jednak uważam, że dla większych dzieci te bajki i baśnie mogą być ok, ale na pewno nie dla mojej małej córeczki pięcioletniej, która mogłaby jeszcze nie do końca zrozumieć przesłanie wynikające z tych bajek. Więc czytajcie jak najbardziej, bardzo Wam polecam. Jeżeli macie starsze dzieci, jeżeli te dzieci jeszcze dodatkowo interesują się kulturą azjatycką, to jak najbardziej jest to w porządku i myślę, że tutaj znajdą to, co potrzebują. Natomiast ja Nie czytałam tych bajek absolutnie przy mojej córce, dlatego że niektóre z nich są po prostu delikatnie brutalne, troszkę takie, powiedziałabym, wprowadzające jakieś tam e, agresywne zachowania. No natomiast na pewno e, historia bajek azjatyckich warta jest zgłębienia, bo jest to zupełnie coś innego, to ewidentnie muszę przyznać. Książka, którą trochę długo mi się czytało, to książka od wydawnictwa Laki, czyli Turkawki od Grażyny Mączkowskiej. Ta książka jest bardzo dobra. To nie jest tak, że ta książka jest jakaś, wiecie, nudna, jakaś bardzo mozolna. Nie, po prostu ja z nią musiałam powoli iść, dlatego że ona sama w sobie jest dość wolną historią. Jest to historia Kazi, Kazimiery, małej dziewczynki, którą poznajemy właśnie jako dziecko. Jakaś tajemnica rodzinna w tle, w tle się dzieje, jakieś przypuszczenia. Natomiast z biegiem czasu, jak my z tą Kazią idziemy za rękę, bo my tak naprawdę z tą Kazią przechodzimy od takiego małego dziecka do kobiety, która już jest u, u schyłku tak naprawdę swojego życia. Więc my mamy tutaj perspektywę bardzo szeroką na tą naszą Kazię i dzięki temu ta książka może dlatego była tak um, powolna. I to nie jest absolutnie zarzut, niemniej jednak uważam, że w tej książce dość mało akcji się dzieje. Jesteśmy tutaj skupieni stricte na bohaterce, która opowiada swoje życie ze swojej perspektywy, przeplatając troszeczkę życie swoich rodziców i swoje własne wnioski, refleksje, snuje tak, taką opowieść. Tę opowieść bardzo dobrze się czyta, niemniej jednak fajnie jest ją czytać z takiego tak zwanego doskoku. Ja w tym czasie czytałam Na złej drodze i tak fajnie mi było przeskakiwać z jednej i z drugiej książki fabularnie. To dodatkowo, tak jakby wiecie, wybijało mi te tematy, które w tej książce są ważne. Więc jeżeli lubicie taką troszeczkę powolną, snującą się historię rodzinną, to Wam polecam. I również coś w klimacie snującej się historii rodzinnej, nieco innej, to książka Patchworkowcy od Jarosława Murawskiego. Jest to książka, która opowiada z perspektywy kilkuletniego chłopczyka o relacji, jakie, jaką łączą bliskie mu osoby. Jest tutaj mama, jest tutaj tata, jedno z nich jest takim przyszywanym rodzicem, partnerem tej mamy. No i pojawia się wizja kolejnego dziecka, tym razem wspólnego rodziców. Patchworkowa rodzina, każdy chyba wie, każdy zna to określenie. Jest to rodzina, która składa się z różnych tak naprawdę relacji. Nie jest to tak jakby, wiecie, stosunek małżeński. Natomiast tutaj to, ten chłopczyk opowiada nam w bardzo sobie specyficzny, dziecięcy sposób o tym, jak tą relację rozumie, jak ją widzi, w jaki sposób ją odczuwa. Bardzo fajnie jest tutaj to napisane, bo naprawdę no, jest to Naprawdę takie, powiedziałabym, taka ciepła, ciepła historia i jest tutaj też w tej książce dużo mądrości. I takiego humoru, i takiego troszeczkę, wiecie, mm, no po prostu jest to taka bardzo komfortowa lektura. E, oczywiście dodatkowo oprawa graficzna, rysunki, które również wskazują troszeczkę na to, co się dzieje w głowie tego chłopczyka. Bardzo mi się to podobało, naprawdę bardzo. Ten chłopczyk sam nie rozumie czasami, co się w jego rodzinie dzieje, ale ma takie prawo, jest dzieckiem. Dodatkowo ten aspekt właśnie tego, że dziecko do nas mówi, jest narratorem, jest fenomenalny i naprawdę mam wrażenie, że bardzo dużo się da wynieść z tej książki, jeżeli się ją uważnie czyta. A ta książka to dosłownie jedno posiedzenie wieczorem e, i będziecie w fantastycznym nastroju. Dodatkowo też spotkacie się z nieco inną perspektywą, równie ważną oczywiście. Kolejne książki, moi drodzy, to Graham Masterton i Dawn G. Harris, czyli Dni Śmiertelnego Strachu, literatura dla osób osiemnaście plus. Jak najbardziej się z tym zgadzam, słuchajcie. Są tutaj opowiadania Grahama Mastertona i Dawna G. Harrisa, e, którzy, które są nieco brutalne, które są erotyczne, seksualne, sensualne, no i oczywiście są tam zachowania, wiecie, tam są morderstwa, krew, niebezpieczne narzędzia i tak dalej, i tak dalej. Więc jak najbardziej ze zdaniem wydawcy na okładce się muszę zgodzić, jest to naprawdę literatura osiemnaście plus. I myślę, że młodzi dorośli właśnie plus osiemnaście powinni po nią sięgać, na pewno nie dzieci, na pewno nie ludzie poniżej tego wieku. Miejscami bardzo trudna, miejscami przerażająca, straszna, ale no to jest Graham Masterton w świetnej formie. Oczywiście w formie krótkiej, również go bardzo lubię. E, troszkę tego, tej grozy, tego horroru troszeczkę mi też sprzedał, muszę Wam przyznać, bo ja w, nie byłam w stanie wieczorem czytać tych opowiadań sama, w samym, nie wiem, w salonie, w pokoju. Musiał być ze mną ktokolwiek, <laughs> dlatego że ciarki po plecach chodziły. To muszę przyznać, dlatego też, jeżeli lubicie taką grozę, horror, to Wam bardzo polecam. A tą książkę dostałam we współpracy barterowej z wydawnictwem, z domem wydawniczym Rebis. Bardzo dziękuję za tą książkę, naprawdę bardzo miło mi się czytało Grahama Mastertona po dość sporej przerwie. Mam tutaj książkę, o której do końca naprawdę nie wiem, co myśleć. Słuchajcie, to Myszy i ludzie od Johna Steinbecka. I ja jestem bardzo rozerwana, jeżeli chodzi o tą książkę, bo ja do końca nie wiem, słuchajcie, co mam Wam powiedzieć. Nie wiem, czy mi się podobało. Nie wiem, nie wiem, naprawdę nie wiem. Chciałabym móc powiedzieć, że tak, to jest fantastyczna książka, fenomenalna, ale nie do końca rozumiem. Nie do końca ją rozumiem, mam, mam wrażenie, że ona potrzebuje zdecydowanie więcej przestrzeni, że ona potrzebuje zdecydowanie więcej skupienia przy czytaniu.
E, no ja tego skupienia tak średnio miałam przy czytaniu tej książki, to akurat muszę Wam powiedzieć. Natomiast e, ja wiem, jakie jest przesłanie tej książki, ja wiem, jaki z niej morał i wydźwięk może być, ale nie jestem chyba do końca przekonana. Na pewno ze Steinbeckiem spróbuję jeszcze jego powieści, bo to nie jest tak, że się zamykam i już absolutnie nie ma finalnie powrotu, bo, bo coś tam mi nie zagrało w tej powieści. Nie. Aczkolwiek do końca przez to, znaczy to ma na zasadzie pewnie ukazanie dwoistości natury ludzkiej, tak, człowieka i tak dalej. Ale tutaj nie jestem w stanie sobie jakoś tego przełożyć. Nie do końca mi się to jakoś tam, wiecie, podobało. I chyba najlepszym rozwiązaniem po prostu będzie, jeżeli podejdę do tej powieści raz jeszcze, tym, bar- tym razem na nieco większym skupieniu, na e, zwracaniu uwagi na szczegół, może wtedy rzuci mi się to w oczy, to co chciałabym w niej zobaczyć. To piękno, o którym Wy mi piszecie. No na ten moment ja jakoś tak nie bardzo go widzę. Natomiast zdaję sobie sprawę, że to przesłanie i to, co w sobie zawiera Steinbeck, e, to, co chcę przekazać, e, niebywale jest w tej książce. No natomiast no ja nie, nie wiem z jakich powodów, może tego nie do końca dostrzegłam. Książka, słuchajcie, Na złej drodze, która miała być odkryciem, a tak naprawdę jest taka średnia, muszę Wam powiedzieć. Jest to książka, która, którą dostałam we współpracy z wydawnictwem Insignis, oczywiście barterowej współpracy. I jest to książka w fabule nawiązująca do mężczyzny, naszego głównego bohatera, który jest kurierem. Na samym początku mamy rys historyczny jego rodziny, to z jakiej rodziny się wywodzi, jakie miał trudności w szkole, z czym się borykał, z czym się mierzył i tak troszeczkę mamy liźniętą tą sylwetkę tego naszego kuriera. Dlaczego mówię liźniętą? Dlatego, że mamy to tylko na początku, a później zaczyna się już normalna akcja i gdzieś tej głębszej analizy tej postaci mi brakowało, żeby ją w pełni zrozumieć. Mam wrażenie, że to jest taka szczątkowa informacja, którą dostajemy na samym początku, a później już dzieje się mnóstwo innych rzeczy i tracimy gdzieś ten główny wątek tego bohatera z oczu. A książka, słuchajcie, opowiada o tym, że mamy tutaj właśnie tego kuriera, który od trzech lat zajmuje się rozwożeniem paczek kurierskich. No i słuchajcie, pewnego dnia zdarza się tak, że zauważa, że jedna przesyłka przeciekła, że jest mokra, no, no nie wygląda dobrze. On nie chce, słuchajcie, żeby w jego tak naprawdę karierze mm, taka rzecz miała miejsce. Nie chce dostarczyć komuś przesyłki, która w jakiś sposób jest zniszczona, jest, wiecie, uszkodzona, więc postanawia tą przesyłkę otworzyć, postanawia tą przesyłkę również um, zmienić jej opakowanie, no ale nie jest do końca, wiecie, przygotowany na to, co w tej przesyłce może znaleźć. No i oczywiście znajduje tam.
znajduje i to od tego momentu, kiedy otwiera tą przesyłkę i widzi, co w niej się znajduje, nie może sobie tego jakoś wytłumaczyć, nie może znaleźć też w żaden sposób wytłumaczenia tej sytuacji, no i ewidentnie ta przesyłka po prostu go prześladuje. Mamy tutaj dość ciekawe spojrzenie na psychikę właśnie takiego kuriera, na to, co się dzieje w jej głowie, czy to jest w ogóle jawa, czy to jest sen i czy to się dzieje naprawdę. Natomiast no, coś mi tutaj brakowało, jakaś kropeczka nad i nie została postawiona i nie uważam, żeby to była zła książka, umówmy się, ale w moim odczuciu czegoś jej brakuje, czegoś, co mogłoby być naprawdę świetne, gdyby było. Bo tak jak mówię, później ta, ta fabuła się rozpędza, rozpędza i nagle czegoś mi po prostu zabrakło. Ale no jeżeli chcecie, to Wam ją polecam. I bardzo, bardzo, ale to bardzo muszę Wam polecić dwie pozycje z wydawnictwa Sonia Draga, które miałam okazję przeczytać w lipcu i które Wam polecam. Naprawdę są fantastyczne. A mowa tutaj o dwóch książkach właśnie z Soni Dragi, który, które otrzymałam we współpracy barterowej. Pierwszą z nich to była Miara Życia od Niki Ehrlich oraz Piękne Życie od Virgin Grimaldi. I może powiem Wam o Miarze Życia, bo ona była pierwsza. Ta książka cały czas siedzi mi w głowie, cały czas. Jest to, słuchajcie, historia, e, zobaczcie zresztą na znaczniki. Jest to historia normalnych ludzi mieszkających w normalnym kraju i nagle, słuchajcie, pewnego marcowego dnia otwierają drzwi od swoich domów, mieszkań, no i patrzą, a gdzieś tam w obrębie wejścia do domu, czy też do mieszkania znajduje się pudełko, w którym jest napisane: tutaj jest miara Twojego życia. Po otwarciu znajduje się sznurek bądź wstążka. E, co to ma znaczyć, tak? Czy to jest ewidentnie miara ich życia? I słuchajcie, pojawia się tutaj fantastyczny motyw społeczny, bo mamy tutaj podzielenie narodu. Mamy tutaj jednych, jednych, którzy chcą bardzo usilnie znać tą długość swojego życia i bardzo e, są ciekawi tej miary. Robią różne pomiary, wyliczenia, żeby też przybliżyć jak najbliżej tą ilość tych lat, którym przypadło im jeszcze żyć. Natomiast drudzy w opozycji absolutnie nie zgadzają się z tą miarą, nie chcą jej otwierać, nie chcą znać, są ambiwalentnie do tego mm, ustosunkowani. No i dzieje się, dzieje się, dzieje się. Ta, ta książka postawiła mnie przed odwiecznym pytaniem, co ja bym zrobiła w sytuacji, kiedy miałabym takie pudełeczko przed domem, jakbym postrzegała e, długości sznurków slash wstążek e, swoich bliskich, czy to w jakiś, w jakiś sposób by mi wywołało w głowie ferment. I sama, słuchajcie, nie wiem, zadając sobie to pytanie, co ja bym zrobiła, sama nie wiem, co bym, jak bym postąpiła, co bym zrobiła.
Bo z jednej strony pewnie byłabym bardzo ciekawa, ile będę żyła, ale z drugiej strony świadomość tego, że któreś z moich dzieci, bądź mąż, bądź moja bliska rodzina może żyć krócej, byłaby dla mnie bardzo mocno przykra, bardzo mocno no, taka smutna i, i nie do końca wiem, jakbym się zachowała w sytuacji, w której właśnie tej wiedzy bym się nabyła, tak? Bym, bym po prostu się dowiedziała, jak sytuacja się ma z moimi najbliższymi. E, trudna to była książka, ale naprawdę zawierająca w sobie mnóstwo dobrego przekazu, bo słuchajcie, my tak żyjemy sobie z dnia na dzień i nie wiemy do końca, e, kiedy nasz koniec nastąpi. Ciężko też to przewidzieć, wiadomo. E, aczkolwiek ta książka postawia setki pytań o to, e, co byśmy zrobili, gdybyśmy taką miarę naszego życia mm, dostali do rąk już natychmiast. Przepiękna, przefantastyczna, cały czas, uuu, mucha, uciekaj. Cały czas mam ją w głowie, cały czas ze mną pracuje, cały czas do niej nawiązuję gdzieś tam w myślach. Zdarza się, że też o niej często myślę, więc uważam, że książka fenomenalna, literatura świetna, świetna. Na pewno będę ją czytała jeszcze nie raz. Otwiera oczy, to Wam muszę przyznać. Oczywiście, słuchajcie, jeżeli chodzi o fabułę, jest tam wątek polityczny, natomiast on ma duże znaczenie i nie jest bardzo taki wciskany na siłę. On po prostu naturalnie wypływa, no z treści też tego, że ta książka w dużej mierze jest oparta właśnie o tą społeczną kwestię. Bardzo, bardzo Wam ją polecam, czytajcie, moi drodzy. Tak samo jak polecam Wam książkę Piękne życie, również z wydawnictwa Sonia Draga. Fantastyczna historia, relacja dwóch sióstr, które w jakiś sposób są podzielone przez pewną część swojego życia, dlatego że jedną zabiera mama, druga zostaje, wychowuje się z babcią i z tatą. Bardzo trudna to jest relacja na samym początku, bo te dwie kobiety spotykają się po kilkunastu latach, w których w ogóle się ze sobą nie kontaktowały i jak wcześniej za dzieciaka były przyjaciółkami, tak to rozdzielenie sprawiło, że nabyły do siebie mocnego dystansu. I to wszystko, ten wyjazd, który oni organizują, ma na zasadzie ich do siebie zbliżyć. Natomiast początki nie są łatwe. I to czuć, to widać w tej książce, widać tą relację, widać tą fantastyczną nić siostrzaną, która w jakiś sposób została nawieruszona, ale ona dalej jest. I one właśnie próbują na nowo tą relację w sobie rozbudzić, na nowo próbują e, uśpić, obudzić to, co zostało uśpione. Przepiękna, przefantastyczna książka. Koniec złamał mi serce, ale też sprawił, że wstąpiła we mnie wiara w te siostrzane relacje, w tą siostrzaną miłość. I wiadomo, to życie różnie nas gdzieś tam rzuca, macha nami na prawo i na lewo, ale jednak rodzina, rodzinna relacja, rodzinne społeczeństwo nasze, taka społeczność bliska, to zawsze jest nadrzędna wartość. Ta książka ewidentnie to pokazuje, bardzo Wam ją polecam, jeżeli lubicie taki motyw siostra-siostra, bądź też miłość, taką relację siostrzeńską, rodzicielską, czy też slash miłość braterską, to bardzo Wam polecam. Książka naprawdę piękna, piękna. Słuchajcie, mam tu jeszcze kilka książek yy, i może sobie powiem tak, o Alchemiku, bo tutaj będzie dość krótko, ja już o tej książce dużo mówiłam, też na vlogu jednym, yy, jest też jej dedykowany post na Instagramie, więc już więcej nie będę się powtarzała. Paulo Coelho i Alchemik, fantastyczna, fenomenalna, fundamentalna moim zdaniem lektura dla każdego. Bardzo miło mi było do niej wrócić. Oczywiście aspekt ym, estetyczny no, jest ważny, ale nie o to chodzi w samej tej historii i w fabule, <clears throat> bo dla mnie <clears throat> Dla mnie jest to książka, która pokazuje spełniaj marzenia, która pcha nas, słuchajcie, bierzcie to, co Wam się należy, idźcie w to życie i nie, baj, nie bójcie się niczego, bądźcie odważni, a um, spotka Was tylko to, co, um, to, co dobre. Przepiękna, przefantastyczna, jak byłam młodsza i czytałam Alchemika w zupełnie innym wydaniu, bo to jest akurat egzemplarz, y, który otrzymałam we współpracy y, barterowej z wydawnictwem Drzewo Babel. Fenomenalne wydanie, to Wam muszę przyznać i wiem, że jest kilka tych wydań. Natomiast ja po latach doceniam Alchemika i jeszcze zupełnie inaczej spojrzałam na niego przy tym czytaniu, zupełnie, zupełnie inaczej w ogóle, zwróciłam uwagę na zupełnie inne aspekty. Jak byłam młodsza, to zwracam uwagę zupełnie na inne aspekty, więc bardzo się cieszę z tego spotkania, było niezwykle owocne. Książkę Wam bardzo polecam, fenomenalny klasyk, jeżeli lubicie takie powroty, to jak najbardziej mam wrażenie, że po kilku latach to ten powrót wygląda jeszcze inaczej, jest zupełnie inny i bardzo dobry. Książka od wydawnictwa M G tym razem to Joanna M. Chmielewska, Poduszka w różowe słonie i fenomenalna historia również trzydziestoletniej kobiety, Hani, która staje przed dylematem zostania zastępczą mamą. Jej najlepsza przyjaciółka z dzieciństwa bowiem umiera, no ale ma taką malutką córeczkę, którą niestety ktoś musi się zająć, a dla... dlatego, że właśnie jej przyjaciółka wybiera ją jako osobę, która może się zająć jej dzieckiem po jej ewentualnej śmierci. E, tak też się właśnie dzieje. Mamy tutaj bardzo fajnie przedstawioną tą relację, e, która się dopiero budzi, bo w tej trzydziestoletniej Hani jest dużo wygody, dużo takiego suspensu, dużo e, troszeczkę takiej, powiedziałabym też, e, nie wiem do końca jak to określić, ale mam wrażenie, że Hania jest tą osobą, która już ma w życiu wszystko uporządkowane i tak naprawdę wszystkie puzzle w jej układance są dopasowane idealnie i nagle pojawia się dziecko, które wszystko zdaje się niszczyć. Ona tego dziecka się uczy, to dziecko uczy się jej i uczy się też pokory. Przede wszystkim Hania, bo jak wiadomo, z dziećmi nie wszystko idzie się zaplanować, nie wszystko um, może przebiegać zgodnie z planem, nie wszystko jest takie czyste, krystaliczne, fajne. No wiadomo, życie z dzieckiem. I tego właśnie Hania doświadcza i do tego się przyzwyczaja i do tego próbuje się przełamać. Finalnie Książka jest naprawdę cudowna, ciepła, otulająca, taka przytulająca właśnie do serca. Bardzo Wam polecam. Spotkanie z Joanną Chmielewską było w tym wydaniu przepiękne. I słuchajcie, coś, co za mną chodziło długi, długi czas, to Dolores Rice i Ziemiożerczyni. Bardzo dziwna książka, bardzo specyficzna książka, bo to jest książka, która opowiada o dziewczynie, która, aby poznać, co się działo z danymi ludźmi, musi spróbować ziemi, w której oni gdzieś tam w pobliżu przebywali, czy też byli na tej ziemi, czy też dotykali w jakiś sposób, mieli kontakt fizyczny z tą ziemią. E, nasza ziemiożerczyni czerpie niebywałą przyjemność z jedzenia tej ziemi, natomiast ludzie oczekują od niej tego, że będzie dzięki temu mogła im w wielu rzeczach pomóc, będzie mogła odnajdywać ludzi, czy też pomóc w ich znalezieniu. Wiecie, tak jakby bardzo pragmatycznie do tego podchodzą, a dla niej ma to wymiar zupełnie inny. Książka bardzo dziwna, bardzo niekomfortowa, ale no świetnie mi się ją czytało, muszę Wam przyznać. Czytałam ją z zapartym tchem, mimo że była dziwna i mimo że była bardzo specyficzna, to jakoś bardzo mi się spodobała, muszę Wam powiedzieć. Zupełnie inne spojrzenie, troszkę tutaj jest takich niewytłumaczalnych rzeczy, ale to jakoś tak bardzo daje uroku tej książce. No i oczywiście sama lekkość w poznawaniu tej historii jest warta uwagi, więc jeżeli jeszcze się zastanawiacie nad Ziemiożerczyni, to ja Wam ją bardzo polecam. Myślę, że będziecie zadowoleni. I książka Dostojewskiego, czyli Zimowe notatki o wrażeniach z lata. Jest to książka jak najbardziej poprawna Dostojewskiego, aczkolwiek mucho uciekaj. Aczkolwiek e, jedna z takich sobie, powiedziałabym, jeżeli chodzi o Dostojewskiego. E, warsztat Dostojewskiego jak zawsze świetny, no natomiast sama historia to bez fajerwerków, ale mimo wszystko bardzo miło mi się czytało Dostojewskiego, bo ja zawsze bardzo miło go czytam, więc taka przerwa zimowa w takie upalne dni to było coś fajnego w wydaniu właśnie Fiodora. I słuchajcie, jedyna bajka, która się uchowała, którą czytam z Turunią, to Sernik z kamieniami i jest to opowieść o piratach. Pełna przygód historia, którą jeżeli macie dzieci, to bardzo fajnie byłoby się w nią e, wciągnąć. Ja szczerze powiedziawszy nie uważam, żeby to była jedna z lepszych książek właśnie z tego wydania Biedronki. Uważam, że są lepsze, natomiast i tak bardzo dobrze się bawiłyśmy z córką, więc uważam, że warto, warto sobie przeczytać też i tą pozycję. I słuchajcie, jedna jeszcze książka, którą zostawiłam na deser, bo jest naprawdę jedną z moich ulubionych pięciogwiazdkowych książek z tego zestawienia. To jest książka, którą czytałam w P D F-ie dzięki uprzejmości autorki i pewnie Wam tutaj gdzieś wkleję tego P D F-a. To jest Melancholijka od Patrycji Żurek. Książka Ja kocham Patrycję Żurek, umówmy się, wszystkie jej książki jakoś tak ewidentnie do mnie przemawiają. Uwielbiam życiowe podejście autorki do pewnych kwestii, uwielbiam jej warsztat, jej pióro, jej możliwości, w jaki sposób ona w ogóle o książkach, o tych historiach pisze, jak ona przeplata to wszystko. A w Melancholice mamy tutaj kobietę, e, która jest przed czterdziestką. No i słuchajcie, jej życie tak naprawdę powinno być pasmem szczęść, sukcesów i zadowolenia, natomiast ona czuje, że coś jej umknęło w tym życiu, że czegoś jej brakuje. I pomimo tego, że ma męża, że ma dzieci i że jej życie tak naprawdę jest, jest fotografem, coś tam sobie, wiecie, próbuje w tym swoim zawodzie, który sobie zresztą wybrała, tworzyć. No natomiast jakoś tak nie czuje się w zupełności szczęśliwa i spełniona. Jest to tutaj trigger warning położony na depresję, na traumę, na takie nieodnajdywanie się w rzeczywistości. No i oczywiście Patrycja Żurek ograła tą historię fenomenalnie. Jestem pod wielkim wrażeniem. Patrycję uwielbiam, kupiłam już niemalże wszystkie jej książki, czekam z przyjemnością i z niecierpliwością na kolejne. Uwielbiam ją czytać, uwielbiam jej historię. Na pewno są to historie, to są książki w ogóle, do których ja wracam myślami bardzo, bo i Światła w oknach, i Okruchy lodu, i Spokój grabarza to są książki, do których cały czas moje serce gdzieś tam bardzo mocno bije i ta głowa cały czas jest gdzieś w oderwaniu właśnie od tych historii i Melancholika również dopisuje się do tego zaszczytnego grona. E, obecnie będę czytała Inkubator od e, Patrycji Żurek, bo mam ją wyciągniętą na dole w sypialni, więc ta będzie jako kolejna. Już nie mogę się doczekać, bo naprawdę Patrycja Żurek pisze w sposób, który trafia do mojego serca tak, że po prostu mam wrażenie, że ona jakąkolwiek historię by nie wzięła, wzięła w swoje ręce, opisała ją, no to zrobi z tego cudo. Także tak, moi drodzy, to był taki szybki wrap'up e, miesiąca, który upłynął, czyli lipca. Podzielcie się swoimi spostrzeżeniami i wrażeniami o książkach przeczytanych właśnie w lipcu, w tym upalnym miesiącu. Dajcie znać, co wyczytaliście, jak się zapatrujecie na książki, które ja przeczytałam w lipcu. Czekam na Wasze opinie, na Wasze zdania w tej kwestii. No i oczywiście widzimy się w kolejnych filmach. Dajcie znać, co u Was, jak spędzacie ten czas, co zabraliście ze sobą na urlop. Ja bardzo chętnie poczytam wszystkie Wasze komentarze. Tymczasem trzymajcie się, moi drodzy. Pozdrawiam Was ciepło. Cześć!